Siemano, jestem Aron, a to nie jest właśnie kolejny odcinek z serii przygód z Margonem Przygody, tylko coś innego. Po tytule już możecie się domyśleć, co to będzie. A jak widzicie, jestem na innej postaci, ja mam 45 level. To też jest na Lelwani postać, Kuririn. Tak, kto wie, skąd ta nazwa, ten wie. A tak, po polsku to był chyba Krilan, więc jeszcze takie pomoc dodatkowa, ale nie o to w tym chodzi. Tak, ale w tym odcinku właśnie tak sobie pomyślałem, że stworzę klan, bo miałem poczekać jeszcze, aż będę miał trochę więcej widzów, ale nie chcę mi się czekać, tak. Jestem czasami dosyć cierpliwy, ale nie chcę mi się za bardzo czekać z tym klanem, więc stworzę go najwyżej, jak się nie uda, to usunę i kiedyś indziej stworzę. Ten 1 milion jakoś się zbiera. Więc tak, idziemy tutaj do tego kolegi. Co? Tarimedes? W ogóle to można kliknąć? Nie. Dobra, o to jakiś kolega przyszedł. Przyszedłem założyć klan. Aby założyć klan, trzeba uiścić opłatę w wysokości 1 milion złota. Tak, chcę założyć klan. Podaj nazwę klanu, tak. I wymyśliłem sobie, że to będzie Heroes of Hope. Tylko nie wiem, czy Hope napisać z dużej litery, czy nie. Z dużej czy nie? Z dużej czy nie? Nie będzie z dużej. Heroes of Hope. Tak, bohaterowie nadziei, czy tam bohaterzy nadziei. Chyba bohaterowie nadziei. Dobra. A dlaczego bohaterowie nadziei, to się dowiecie niedługo. Dobrze napisałem? Heroes of Hope. Tak, dobrze, okej. Stracono milion złota, klan został założony, tak. Zostało mi 5 milionów. Jeszcze w depozycie chyba mam trochę, więc nie płaczemy. Lista klanów, mamy nasz Heroes of Hope. Tak, niedługo sobie to jakąś grafikę zrobię. Może nawet jeszcze dzisiaj tutaj klanowicze, ranga założyciel, status online. Tak, tutaj mamy cały klan, fajnie, fajnie. To jest jakieś rangi potworzy. Tak, z depozytem. <laughs> Dobra. A i jeżeli ktoś z moich widzów chce właśnie dołączyć do tego klanu, niech napisze mi na skrzynkę na tą postać albo na Suwiessa. I co? A i rekrutacja, tak sobie pomyślałem, że będzie od 40 levela. I tak tygodniowo, żeby płacić, nie wiem, z 10k przynajmniej. Może czasami trochę mniej można zapłacić. A dlaczego? Dlatego, że chciałbym nazbierać trochę na ulepszenie klanu, jak tutaj widzicie w skarbcu jest ten, pokażę tutaj opcję ulepszenia. Trzeba nazbierać 10 milionów na pierwsze ulepszenie, więc tak ja mogę zapłacić na przykład na dobry początek 100k.
Wpłać. Czy chcesz płacić 100 tysięcy złota? Tak. Proszę bardzo, na dobry początek mamy już 100 tysięcy złota. Nie szkoda mi, bo to mój klan. <laughs> Zawsze mogę sobie wypłacić, tak? Ale nie będę taki chamski, że będę wypłacał pieniążki, te, które klanowicze zebrali. Tak, jeżeli chcecie, to możecie też smocze łzy wpłacać, bo można. Tutaj mamy smocze łzy. Na ogół jest zablokowane, to się odblokuje, więc jak chcecie, możecie wpłacać smocze łzy. Nie, ten. No i co? A, jeszcze miałem powiedzieć, dlaczego ten. Herosi nadziei. Bohaterowie nadziei. Właściwie nie bohaterowie, hero, bohater. Dobra. Dlatego, ponieważ pomyślałem sobie tak, że ten klan może mieć taką, właściwie to mogę sobie po Karkahan pochodzić nawet, klan będzie miał taką akcję, <laughs> sam ją wymyśliłem, dedanie dedaczy. Tak, będziemy organizować sobie grupki, na przykład iść na osadę Mulusów, Zulusów. I tam jak będą tak z przewagą 10 leveli ktoś będzie kogoś zabijał, to my wkraczamy do akcji i go zabijamy, tak. Więc myślę, że to będzie całkiem spoko, o ile nie będziemy straszyć małych leveli, a tam co jakiś czas będzie się pisać na czacie, że my dedamy dedacz, czy coś w tym stylu. To może być nawet całkiem spoko, więc dlatego Herosi Nadziei. No i co? Jeżeli chcecie dołączyć, to piszcie na skrzynkę do Kuririna albo do Suwiessa. No i tyle. Rekrutacja jest od 40 levela, trzeba przynajmniej wpłacać 10k tygodniowo. No i tyle, no więc cześć i pa!